Siema, dzisiaj przegląd sklepu. Zaczynamy. Na początku jest szturmowiec AWR. Fajny, fajny, podoba mi się. W Lego też jest, no w Lego wersji też jest mega fajny. Lecimy dalej. Dalej jest Lux Dagobah. I ma on jodę na plecach. Kill off, laska jady. Mega jest ten Yoda. No ten look słaby. Słaby. Jakiś losowy ziomek w białym ubranku. Jeszcze jest rozmontowany C-3PO. Fajny, mega fajny. Dalej jest Lando Calrissian. Maleńki 88. Jest tu zestaw Lando. Kill off, wersja Lego. I ten. Fajne mają peleryny te. Peleryny te Lego. Tutaj jest samochód do Rocket Racing z różnymi malowaniami tutaj złoczyńców. Tu jest czerwony dopalacz, mega fajny. Tak samo koła. Dalej jest Leia i Han Solo, oni już byli kiedyś, chyba, nie pamiętam kiedy byli, ale byli ostatnio. Tu Han, Leia, Sokół Millennium, Vibra, Kostur i Pika. I to się chyba niczym nie różni za bardzo, tylko tutaj takimi rzeczami na dole. Tutaj R2-D2. Dalej jest szturmowiec imperialny. O, wersja Lego wraz z Boba Fettem. Fajny, fajny. Dalej jest do... Jak to się nazywa? Do festiwalu, do festiwalu. Fortnite Festival. Fajny. Kiedyś już to chyba widziałem. Albo bardzo podobno w Star Warsach. Tutaj jest na Kejtar jakiś, a tutaj zestaw. A tutaj ścieżka. Dobra, i lecimy dalej. Tutaj są koszykarze. Okej. Tutaj tak samo koszykarze, oni już byli wczoraj. Tutaj tu są wersje, znaczy tu są plecaki, kilofy, emotka.
Dalej mamy ikony. Tutaj mamy ninja, jego katany. Jest jeszcze pakiet Flakes Power. Nie znam chłopa. Tak. No. Git jest. Tutaj jest dalej Laser Beam z najlepszym plecakiem, który stoi. Młotek Laser Beama. Loser Fruit. Los Fruit. Dalej jest z szafki Shojego, Shoi, piszczący kilof, twist, rdzawy jeździec i tutaj skin jest szczęśliwy jeździec z koniczynką. Oj, nie tu. Tutaj mamy mistrzyni Syrena z kilofem. No to co wczoraj. Plecak. I tutaj unikalny styl. Oni mają chyba jakiś swój styl, ale widać, że nie. Walkiria. Bardzo fajne są te wszystkie skiny, które tutaj są. Ale ta lotnia, ten smok jest przepiękny. Kocham te lotnie ze smokiem. Tutaj jest Anielica z kilofem. Pajęczy rycerz, Wstrząsław i Kamisia. Fajna, fajna. Tu dalej są koszykarze, którzy byli wczoraj. Koszykarz. Ok, lecimy dalej. Tutaj jest miodna tancerka. Jakaś pszczoła, ma jakieś edycję stylu? Nie ma. Dalej jest księżniczka Rosalia z rodu ryb. Jest taka bardziej rybowa i bardziej człowiek. Bardziej człowiek, bardziej ryba. Tutaj jest kilof. Myślałem, że to plecak na początku. Lecimy dalej. Tutaj dalej mamy
From a youngin', all I ever had was big dreams. I was trying to be a boss since I
unikalny styl.
From a youngin', all I ever.
Emotka fajna i aeronauta. Jakiś astronauta. Dalej jest psioniczka. Jezus, coraz dziwniejsze te nazwy są. Dalej jest Aksjomat. Taki trochę z X-Menów był ten ziomek. Cyklop chyba miał. Tutaj psioniczne ostrze. Rozpraszacz. I eko. Fajny, fajny skinek. Taki ze wszystkimi biomami w ogóle. Tutaj jest planeta. Wulkan wybucha po likwidacji. Aha, czyli jeżeli kogoś zabijemy, to wulkan wybucha. Tutaj nie jest pokazane, kiedy wybucha, bo no, chyba nie jest włączona ta opcja.
Dalej jest Jezus Maria, co to są za nazwy? Wyginek z piwnym brzuszkiem. Pokaż ten piwny brzuszek. Wyginek z piwnym brzuszkiem i wersją Lego. Zgroza. Fajny skinek, taki normalny. O, ogon ma nawet. Dalej jest szperacz. Już wolałbym kupić tą syrenę na górę niż jego. Dalej jest soczysty strażnik, też z piwnym brzuszkiem i jajeczkiem. Bijak. I gętki machacz, kilof bratka z piwnym brzuszkiem. Tu dalej jest pakiet zadań awansu Perseusza, który też był wczoraj. I odpal silnik, takie dziwne te. Szybkość samunu. Koło turbina. No. Dalej. Zestaw Sentio. Fajny. Billie Eilish. Tu jest emotki Billie Eilish. Tutaj sprzęt na festiwal kolejny. Wszystkie te ścieżki jamowe. Barwne życie. I tutaj jest karnet Lego, który jest mega, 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 bo jest w nim Chewbacca i to jest za jedyne 1400 fałdolców. Więc w sumie to się nie opłaca za bardzo, ale jak ktoś chce mieć Chewbaccę, to proszę bardzo. Tutaj jest jeszcze karnet festiwalowy i normalny karnet. Tu jest ekipaka, pakiet startowy zadań Fuse, pakiety startowe i tutaj też jest pakiet startowy Lego. No to dobra, to na tyle z tego odcinka. Widzimy się w następnym. Cześć!